Nie dub w nosie. No i teraz dotykasz myszki, super.
Nie no.
Tylko ja tu mogę dubać w nosie.
Ja nie dubałem w nosie.
Co to? Robal z kolei?
Oby to nie było na naszego ulubionego robala.
Ale brzmi jak on. On wydawał taki głos.
Co tam jakieś?
Ale szczerze mówiąc, wolę robale od tych zombie. Szepty. Szepty są naprawdę dobrze zrobione, nie?
Życie?
Nie wiem.
A to jest jakiś taki
Zapada się w ciemność.
wymiar rdza. Prze przeklęty świat.
W inny wymiar.
Jak Daniel.
O. On jest znowu na ten. A tym statku.
Od nowa gramy?
No nie od nowa, nie. Teraz trzeba przejść przebudzenie.
Tego to nie było. Nie, nie, ej, nie no, wszystko było.
Chyba że gra się teraz jego ojca. Kłódka.
Kłódka, to na pewno się może przydać.
Ta kłódka, której nigdy nie użyliśmy potem już.
Zawsze warto mieć kłódkę, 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 do której ma się klucz.
Klutkę.
To jest chyba ten tekst. Nie da się otworzyć.
Dlaczego? Zawsze się dawało.
A tym się się nie bawimy. I nie patrzymy też na to.
Ja też nie. Nie pamiętam, czy to było.
Wow,
<laughs> Przestraszyłem się krzesła.
nie.
No co jest? A co masz w ekwipunku? Masz ekwipunek? Pokaż.
Mam wszystko, czekaj.
Safe!
Ej, save point!
Puść.
On lata!
Trzęsą mu się ręce.
O, tak.
On się upił Jack Danielsa. Jack Daniels.
A...
Save me.
No.
Nie no. O. Nie działa. Wybuch. Dobra. Może wyjdź.
Dobry pomysł. Kurde, to krzesełko. A, a to jest taka jakaś skrzynia. Super. Nie da się, ale jaja.
Ej, no co jest? Nie ma żadnego, nie wiem, łomu? Masz ten artefakt. Do czego jest ten artefakt? Możesz nim walić kogoś, czy tylko używać?
Nie.
No to sprawdź.
A to jest do jakiegoś używania. Jak bateria lub coś.
O.
Ej, widziałeś?
Teraz się ładuje, fajnie.
No.
Yy. Co jest? Na serio nie można otworzyć skrzyni?
W środku Jack Daniels był. Spokojnie.
Środku, no.
Nie ogarnij.
A weź kliknij na kłódkę. Prawym. Prawym na kłódkę.
Nie, nie da się.
Jak się nie da. I sobie jaja robią. To jest alternatywne, że jakby zgubił klucz i wcale by tu nie poszedł. Rozumiesz?
A, a chyba tobie dam.
No dobra.
No dobra, masz. A nie wiem.
Lampy nie rozbił.
Ale ogień.
Gdzie jest to krzesło, które ci ciągle przeszkadzało? Na zdrowie.
Przecież. Prawej.
Bo nie mogę zrobić go tak, żeby...
Nie da rady.
No serio nie można otworzyć skrzyni? To jest jakiś bóg czy co?
A da się stół ruszyć?
Nie. Na mapę nie można spojrzeć tak jak ty.
A czekaj. A notatki. Do zrobienia. Do zrobienia.
Nie. On był wtedy wolny, rozumiesz? Nie musiał nic robić.
On mógł robić wszystko.
Jaka jasność.
Ciągaj.
I teraz akurat by się przydały twoje porady. Szukam wszystkiego.
O, to daj na chwilę.
Trzeba rozwalić się przez wszystko.
A ty...
Czekaj.
Nie, ty straciłeś już obiekt rzeczy.
No.
To utknąłeś.
Serio?
Co? Daj to na chwilę. Daj to na chwilę mi to wszystko.
Ja ci mówię, to jest wizja alternatywnej przeszłości.
No tak, ale z nią coś trzeba zrobić.
Że mógłby nie iść. Weź, usiądź i się nie ruszaj.
Czekaj.
Ja gram teraz.
A, a, a wiem, o co chodzi.
O co chodzi? Zrobiłeś demon. Musi być tak jak na obrazku. Fajnie, że teraz to wszystko naprawisz.
Nie o to chodzi. A, a to leżało tutaj. Na beczce. W którą stronę?
Dalej od ściany. Nie, dobra. Było tak, czy w drugą?
Skrzynia pod tym. No to jasne. Aż coś ma
Czyli Nafa stwierdził, że wszystko ma być tak jak na tym obrazku. Dobra, no to robimy.
Wiaderka nie ma, to musimy wiaderko wziąć na łóżko.
Bo nie ma nigdzie wiaderka, czy tu?
Puszkę z czerwonym do góry.
Tak. Gdzie on jest?
No właśnie nie wiem.
Tu jest. Tam, tam.
I skrzynia jest na dole i dobrze.
Jest. Bardzo. A Jack Daniels był?
Kurde, jak tak ładnie to. Dobra. Jack Daniels?
Nie.
Nie ma Jack Daniels.
To wy... Potłuczony na ziemi leży.
To powinny być dwie beczki. O kurde, to krzesło przeszkadza. Tutaj. Gdzie na ziemi leży położone? Tu?
Mhm. Tak.
Nie mam serca go rozbić, ale trudno.
Nie ma porządku bez chaosu.
To mówi Xardas.
Piona. Nie. Nie mówi Ksark.
Co, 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 co?
Co tu?
To jest ten statek.
Ten pokój.
Tu są jaja pająków.
A to jest obrazek. No zamiast mapy.
No. To są...
A co rozbite jest na ziemi zamiast na ziemi? O! Otwórz skrzynię.
Czy to jest jajo? Kurde. Zabierzcie to ode mnie. Pająki. Słyszę pająki.
Tu trzeba położyć.
Ale zarąbiste ręce. Chcę mieć taki stolik w pokoju. Kurde.
To jajo.
Save no, save no.
Ale kraty.
Dobra. Przykryję wiaderkiem.
Ej, teraz yy, bałwan ci wyszedł.
<laughs>
Jakby nie patrzeć.
Popiołem?
Super, stwarty, nie no.
Brawo.
Gratuluję spoczywania.
Ale nie ma szafeczki.
A co powiesz na szeryf na jedynkę R?
O, to jest, to jest niezły pomysł. I położyć tutaj.
Ta kulka jest chyba dla picu i to nie jest na pewno jajo.
To jest jajo jak dla mnie.
No tak.
Dobra.
Jeden.
A właśnie nie działa, nie wiem dlaczego. Co jest? Nie mogę tego wziąć?
Nie działa.
Jak się tu bierze jakiś...
Nie!
Nie mogę.
Tego się nie da.
No bo co innego bym mógł, tak? Na przykład.
Flarę mamy.
Ale zarąbisty światłocień.
Kurde, chciałbyś mieć taki w swoim domu.
No.
Taki światłocień.
Ty, to się rusza. Wow, nie na mnie flara spada.
Rzuć ją przez tamto na bank.
Nie można przecież.
A tutaj nie ma drzwi nawet.
Dobra, ludzie, co zrobić? Dlaczego nie ma drzwi?
Jesteśmy w pokoju bez drzwi.
Ale są okna.
Czekaj. Spójrz na to zielone. Ej, to są jaja. I musisz zrobić chyba podobne warunki. Że to znaczy... Wsadź jajo.
A tu się takie coś zielone świeci. To jest od mojej latarki? Nie. Ja myślę, że tu mam położyć to jajo. Nie wyjdź z tego, nie. Wow. Dobra. Żyję. Co dalej? Co jeszcze mam zrobić?
O!
Pies. Sam jesteś ofiarą.
No połóż ofiarę na tam.
Ale...
Kurde! Ale nie na stole.
Zarąbiste. Wiem.
To jest przerażające, a nie zarąbiste.
Mówię, że zarąbista gra, o to mi chodzi. Klimat zarąbisty i w ogóle. Weź ja.
Biegnij tam.
Nie mogę się ruszyć. Ale zarąbiście to zrobili, ludzie. Zarąbista gra.
I ty tak gadasz, że penumbra.
Takie schizowe.
Ta gra jest według mnie osobiście, według naszej awangardzkiej oceny jedenaście na jedenaście. Ocenią wyżej od amnezji.
Ha.
Ej, zarąbiste.
To jest Pochodnia?
A to jest jakiś mail.
O. Muszę ten w jakiejś kolejności, czy co? No trzymaj się.
Tamto.
No nie chcę. A, to też chcę.
To. To. Ciepło tu. Nie no, a gratuluję pomysłowości.
Mam włączyć klimatyzację? Proszę.
Nie.
Piona. Dobra.
Nie. A to jest raczej takie dziękuję, nie piję.
A tu masz piwo. Chcesz? Nie, dziękuję, nie piję.
Dziękuję, ja, ja
No dobra, wiem jak zmienić baterię. Jakie super. Może wezmę to.
Oj, nie wiesz tego. Jest, jest wystarczająco jasno.
Zmienić baterię?
Tak jest fajnie.
Tak nic nie widać.
Wejdź na to.
Tu trzeba coś poustawiać, beczki. Na jakiś kolor, na który?
Na nie, na, a na tych, a to jest tyle ile beczek.
Na... Są trzy beczki i są trzy... Które są trzy?
Żadne.
Na różne kolory? Zielony. Na pewno o to chodzi? No nie. O. Red. Red. Może chodzi o kolor czerwony.
A tutaj nie ma koloru czerwonego.
Mieszanka których kolorów jest czerwony? Czerwony jest podstawowy, dobra.
Ale żółty i... Żółty i niebieski.
Niebieski dają zielony.
A zielony i żółty dają? A co mnie to obchodzi?
A no. No dobra.
O to chodziło? Nie sądzę.
Ale dobra.
Zablokowałem.
No, no to fajna. Lair się poddaje.
<laughs> Nie poddaję. Kurde.
Nie no, a przeczytaj jakąś informację.
Ile? Tu jest druga ręka. Są dwie ręce.
To się tu i tu.
Czy one coś symbolizują? Dziękuję, nie piję.
A to żółte.
Tak?
Nie. Oto zielone. Albo niebieskie, nie. I to ustaw na niebieskie. I, i przekręć. A tamto zdejmij z żółtego.
Ale powinien być jakiś odgłos, coś, że dobrze zrobiłem czy coś. A ten jest jakiś taki dziwny. Jest inny niż inne. On ma wszystkie kolory w sobie. Może to jest finalny. I ten też. I ten.
I, i ten też.
Ten są trzy tylko.
To rzeczywiście. Niby takie zielone.
A tak naprawdę zawierają wszystkie kolory tu.
Dalej.
Tak.
No jest.
No.
To miejsce należy do nas.
Należy do nas.
To miejsce jest moje!
Chodź na górę.
Bo mnie krew zaleje.
No tak. Leci. Nie, nie wiem.
Znowu ręce. Red.
Daj na to prawe, ty zobaczysz, co on ma.
Red. A nie widzisz? To jest ta spalarka.
No rzeczywiście.
No i co?
A może drugą.
Wypuść mnie stąd.
A może jeszcze dalej też. A drugą.
Jest już zablokowany.
Czekaj chwilę. F naciśnij.
Wypuść mnie.
I, i, i wkręć. Solucja.
Wypuść mnie stąd.
Solucja, solucja. Lair, nie korzystaj z tej solucji. Właśnie, niedługo wstawię jakąś informację co do powiększenia naszego kanału o, o parę dodatkowych...
Tu już napłynęła krew.
Yy...
Zobacz, patrz.
Może mi zabraknie oddechu? Chyba nie. Jogo. Można zmienić baterię jak coś.
Oj, daj spokój. Myślę, dużo będzie.
Mogę tu wejść, wspiąć się.
A weź tam przejdź. Nie. Idź w dół. Przejdź tam. Tak? I teraz.
O! Bingo.
No, gospodarzu jesteśmy.
Jesteśmy na miejscu.
Będę miał tu skakać?
Tak. Ale latarkę trzeba baterię znaleźć.
Jak tu jest ciemno, ludzie. Tu jest nicość.
Tak? Tak. To to jest giera dopiero, co?
No.
A nie grałeś jeszcze w taką gierę.
Taka, która byłaby, nie byłaby zręcznościową i taka, no to nie.
Po.
Jeszcze z takimi zagadkami. Zarąbiste.
Nie grałem w lepsze.
Gdzie teraz?
Tam weź.
Chyba źle poszedłem. Powinienem tam chyba.
Nie, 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 jaki frajer. A nie powiedział właśnie mnie to tu. Tu wyszedłeś. Teraz się tam. Chyba. Spokojnie, bo...
On mnie nie chce. No nie widzisz tych rąk, one mówią nie dziękuję. Autosave, tak! Tak.
Już, już koniec baterii?
Tak. Serio?
A to naładuj i wyłącz. Wejdź.
Jaka para. I przejdźmy się przez to.
Wow!
Wow!
Ale nie! O nie! Ale, ale się przestraszyłem.
A myślałem, że od nowa jakaś ucieczka przed wielkim skalnym robalem.
No nie? A to są jakby wspomnienia. On na psychikę strasznie działa. Myślę, że to jest przez te artefakty. Co się zapis robi.
Co?
Myślę, że to jest z tym związane. Że on jest jakby w tym artefakcie teraz.